No nie jest łatwo, bo Wojtek jechał świetny rajd i to drugie miejsce tak wisiało w powietrzu, ale no musiałem coś wybrać. On miał o co walczyć tam jeszcze chyba z Grześkiem Grzybem, także to tempo było wysokie, ale gdzieś tam się podpiąłem pod to. No jednak kalkulując cały czas, że, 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 że no musimy mieć, musimy być na mecie, bo, bo tu nic innego w rachubę nie wchodziło. Grzesiek Grzyb również jechał, więc w przypadku nieukończenia przez nas rajdu koniec, no nie mamy nic. Także nie jest łatwo jechać już praktycznie od drugiego odcinka wczorajszego dnia w ten sposób. Także myślę, że egzamin zdany i cały zespół, cała ekipa, wszyscy, wszyscy naprawdę stanęli na wysokości zadania, kibice. No, ja dziękuję wszystkim, całej grupie sponsorów, całemu zespołowi, bo wystartowaliśmy z nowym samochodem, dla mnie kompletnie nowym samochodem. Wiele, wiele czasu schodzi na tym, żeby tak komfortowo czuć się w nim i jechać, bo, bo to można i on naprawdę odwdzięcza się fantastycznymi doznaniami wewnątrz samochodu. Także ja mam nadzieję, że to już mamy taką dobrą przecierkę przed przyszłym sezonem.